Witam serdecznie. Lenovo Tab3, 8 cali, dobra rozdzielczość 1800, 1280 na 800. Bardzo ładny, elegancki, dokładnie wykonany, bardzo szybki tablet, bardzo ładnie prezentuje wideo z YouTube'a. Jest dynamiczny, nie zacina się, 16 GB w pamięci, 2 GB RAMu, czterordzeniowy procesor. No i opakowany elegancko. Jedyne 450 zł aktualnie w Euro RTV AGD. Opakowanie bezpieczne, folie, torebka. Ja wiesz, jak go wyjąć. Jest instrukcja, ładowarka, jak najbardziej wszystko jest ładnie popakowane. Tabliczka znamionowa, dokładnie spasowane. Folijki można dosyć szybko zdjąć, klej nie zostaje. Można ustawić wielu użytkowników, czyli profile dziecięce, profil dla żony, profil dla nas. Wsadźmy zewnętrzną jeszcze kartę pamięci 16 giga. Jak widać, tutaj się ją tam wciska. Musi ładnie zaskoczyć i czach, zamykamy. No i teraz warto włączyć na konfigurację. Wszystko jest w przyspieszonym tempie, ponieważ niestety to trochę trwa. Ogólnie suma czasu chyba samych nagrań to był ponad 15 minut, skrócone do 4. Wybieramy sobie polski, wybieramy sobie sieć, wpisujemy hasło, tak, łączymy się. Warto jest skonfigurować go w domu przy dostępie do Wi-Fi. No i potem mamy, czy można sobie konto Google'owe wybrać oczywiście. Tak, więc lepiej się jednak zalogować, bo tam trzeba było troszeczkę inaczej z tym kontem Google'owym. No i Lenovo Experience na razie nie będziemy przystępować. Dobra. No i już. Gotowe. Tutaj filmy instruktażowe, jakieś tam cudawianki w każdym bądź razie już jest. Chwila, moment i ustawienia gotowe. Można sobie poinstalować swoje ulubione aplikacje, na przykład YouTube'a, Facebooka, wszystko. No i tutaj jeszcze można, że na kartę jest. Tak, przenosimy dane. By aplikacje na karcie były, nie zapychały nam pamięci. Menu ładne. Wszystko szybko działa. Ekran dotykowy, dobrze pamiętam, 10 chyba, coś tam 10-punktowy, czy coś takiego i szybko. Naturalnie jest to Android 6.
Chyba około 10 minut sama aktualizacja systemu. Coś mu tam jednak trzeba było jeszcze zmajstrować, zaktualizować. Uruchomił się ponownie. Potem wymienimy tapetę. Można go zabezpieczyć pinem, wzorem właśnie tym na klawiaturze tych punkcików. Ogólnie mam drugi tablet Samsunga. Ten Lenovo też jest bardzo ładny, jest większy. A po aktualizacji Androida wszystkie aplikacje, więc warto zrobić to wcześniej niż później. No i pinem tu się bawimy, wymieniamy sobie wyświetlacz, wszystkie różne cudawianki. Takie są do wyboru, standardowe. No ale bierzemy sobie inną tapetę. O, taka będzie ekstra. Polecam, fajne.